Cześć, wiosna już za oknem, dlatego dzisiaj jesteśmy na parku Street Workout i przyjrzymy się tutaj takiemu sportu i takim rzemieślnikom, co tutaj wyczyniają, a co więcej, zoptymalizujemy ich ruch tak, żeby wspomóc ich pod względem i zdrowotnym, ale też żeby te swoje akrobacje wykonywali z sukcesem. Więc jeżeli jesteś zainteresowany tym oto wideo i chcesz dowiedzieć się, jak zoptymalizować ruch, między innymi w staniu na rękach czy muscle upie, to wideo jest koniecznie dla Ciebie. Dzisiaj mam ze sobą Bartka, zawodnika Street Workout i tutaj pokażemy Wam, jak ważna jest tak naprawdę praca na przednim i tylnym łańcuchu. Przede wszystkim po to, żeby zoptymalizować sobie ten ruch, szczególnie jeżeli chcemy robić więcej elementów i żeby te nasze akrobacje na drążku były jak najbardziej efektywne, skuteczne, bezpieczne, a co więcej, żebyśmy się tak przy nich może nie męczyli, ale do tego tak naprawdę my potrzebujemy zaangażować cały łańcuch. Dlatego Bartek nam teraz pokaże, jak najczęściej źle wykonują ludzie tutaj muscle upa, tak? Czyli Bartek, wskakuj na drążek. Bartek mi powiedział, że często ludzie jak uczą się muscle upa, to przede wszystkim robią to tak, żeby się wyżygać na zaburtę. I tak naprawdę starają się go zrobić maksymalnie siłowo, tak żeby go po prostu zrobić. A sami wiecie, że można coś zrobić, ale niekoniecznie będzie to efektywne, niekoniecznie będzie to ładne i niekoniecznie będzie to dla nas zdrowe. Więc moim zdaniem jakość ruchu przede wszystkim. Dlatego Bartek, pokaż, jak robi się do dupy.
A trzeba robić więcej za mniej, no nie?
Dokładnie.
Czyli patrzcie.
Mhm.
I tak to wygląda.
Dokładnie tak. I przede wszystkim Bartek tutaj w ogóle nie korzysta z ruchu zamachowego. Bardzo dużo zwiesza się tak naprawdę na swoich stawach i musi się wymęczyć każdy ten ruch. Ale pokażę Wam dzisiaj, jak można zrobić to efektywniej, lepiej i wykorzystać do tego zamach, a przede wszystkim napięcie przedniej, tylnej taśmy, pracę na nią, tak? Która jak taka cięciwa pomoże nam skutecznie wychodzić efektywnie do tyłu. Zaczniemy sobie przede wszystkim od analizy łańcucha przedniego. To też może się fajnie Wam przydać do stania na rękach. Zobaczymy, czy gdzieś na tym łańcuchu przednim, czy Bartek jest w stanie utrzymać pełne napięcie izometryczne, żeby go po prostu przytrzymać. Dlatego przejdźmy sobie dalej. Słuchajcie, przede wszystkim to, co sobie będziemy robić, możecie odnieść do wielu elementów. To jest przede wszystkim praca na tylnej i przedniej taśmie. W związku z tym jakby my wykorzystamy sobie podpór, wykorzystamy sobie przeniesienie, bo Bartek jakby uprawia street workout, więc może być to element nauki stania na rękach, ale także każdego innego elementu zamachowego, bo
Nie tylko street workout uprawiam.
nie tylko street workout, gość uprawia wiele sportów.
<laughs>
Dlatego przejdziemy sobie teraz do leżenia przodem i zobaczymy sobie, czy nasz Bartek jest w stanie utrzymać napięcie na przedniej taśmie, kiedy ja go będę podnosił. Ręce sobie daję do przodu, blisko siebie i napiera dłońmi w tym momencie na podłoże, tutaj mocno, następnie ściąga łopatki. Ja go proszę, żeby tu już zaktywował tułów. Miał napięte pośladki, napięte uda, napięte, spięte razem ze sobą pięty, ściśnięte nogi i wychodzimy sobie hop do góry. I jak możecie zobaczyć, na długiej dźwigni widać, że ten łańcuch nam się tutaj już od początku łamie. Zobaczymy, co się dzieje na krótszej dźwigni, tak? Czyli złapię gościa pod kolanami. Ok, jesteśmy w stanie fajnie wyjść do pozycji, czyli on jest w stanie zaktywować ten jego łańcuch mniej więcej na krótkiej dźwigni jest w stanie działać, czyli gdzieś tutaj po drodze napięcie na długiej dźwigni nam się kasuje, więc naszym zadaniem przede wszystkim na samym początku będzie zintegrowanie tego, żeby on tak naprawdę po pierwsze potrafił utrzymać, kiedy ja mu daję napięcie, ok, dam mu napięcie tutaj, on tą przednią taśmę w miarę trzyma, dam mu tutaj, już jest trochę gorzej, ale jeżeli dam mu tutaj, to widzicie, co się dzieje, gość nam leży. Więc oczywiście mógłbym, każde ćwiczenie jest testem, ale także jest ćwiczeniem, które nam wzmacnia. Dlatego tutaj sama ta praca na tej taśmie, zobaczycie, że fajnie się przeniesie do pracy na drążku. I teraz spróbujmy zrobić po integrację tych dwóch taśm, czyli Bartek unosi ręce do góry, wypycha sobie brodę delikatnie do przodu, hop, jest mocno wygięty i teraz stopniowo, ja proszę Bartka, słuchaj, między innymi twoje stopy mocno spięte razem, powoli przechodzą sobie razem i stopniowo idą sobie napięciem tutaj, potem uda do ziemi i zaczynają stopy napierać do ziemi, a pępek i twoje spojenie łonowe zaczyna patrzeć na pępek i przechodzisz sobie dłońmi napierasz na ten i budujesz takiego planka, tak? Czyli dotknij, napinaj, napinaj, o, buduj napięcie, łopatki ściągnięte, hop, hop i znowu przenosimy, podnosimy obciążenie, idziemy do góry. Opa! Twardo. Fantastycznie. I teraz z tego samego ja go łapię pod kolana i możemy sobie wyjść, nie tracąc napięcia, do pionu. Tak? Czyli znowu tutaj, zobaczcie, znowu jak go przekładam, on gdzieś tutaj gubi nam to napięcie, więc staram sobie, będziemy się balansować. Oczywiście jest to globalne ćwiczenie w przypadku Bartka i w tym momencie naszym zadaniem byłoby załatać te dziury. Czyli naszym zadaniem jest wziąć Bartka, wyciągnąć miejsca na łańcuchu, które są słabe i przepracować je w sposób koncentryczny i ekscentryczny, żeby pobudzić to i zoptymalizować ten ruch. I co więcej, jak się to przekłada na muscle upa? Przeniesiemy to teraz na drążek. I teraz przenieśmy to wszystko na drążek. Jakby sytuacja się nie zmienia, bo ten sam łańcuch powinien nam zapracować przy muscle up. Zróbmy najpierw zwis aktywny. Bartek, wskakuj na drąga. I zobaczcie, naszym zadaniem jest, żeby Bartek potrafił zaktywować taśmę. Czyli z jednej strony, jak poproszę go, żeby uciekał palcem od mojego, zaktywował ramiona, wyciągnął nogi ściśnięte przed siebie, tu, hop, Tu poszukam sobie i dam mu opór po prostu w miejsce, gdzie ja bym sobie próbował go zaktywować. Ekstra. I teraz Bartek, idziesz sobie do przodu, nogi idą do tyłu, czyli znowu mamy tą samą sytuację, która była obrócona. Hop. I znowu uciekasz do tyłu. Hop. Ekstra. I teraz zobaczcie, co się dzieje przy muscle upie. Ja muszę nauczyć integracji tej taśmy, bo my z tego, jak Bartek właśnie wyjdzie sobie tu do przodu, jeszcze raz Bartek, wpuszczamy się, hop, naprężamy przednią taśmę, która nam ma wyhamować to ekscentrycznie, ale zarazem przez tą ekscentrykę oddać nam koncentrycznie do zamachu i będziemy wychodzić w tamtym kierunku. I zobaczcie, my nie będziemy szli centralnie w linii prostej do góry, tylko minimalnie łukiem. I teraz pokażemy Wam, jak to wygląda w całym ruchu. Ja tutaj zaasystuję Bartka za nogi, tak żeby cały ten ruch tylko do góry Wam pokazać, w jakim kącie to powinno się odbywać. Więc Bartek, wskocz sobie. Hop. Ręce blisko siebie. Ja Cię złapię za nogi. I teraz naprężasz i zbierasz. Hop. I do tyłu. Ok.
Na drugi, nie?
I teraz będziemy przechodzić właśnie do tego elementu, czyli on będzie sobie schodził i musi, ręce są blisko tutaj, blisko bioder i teraz on musi wyjść do tyłu i wsunąć się w spód, tak? Czyli łokcie blisko siebie, aktywnie i dawaj, wsuwamy się, hop. Dobrze, ale weszło, dawaj, hop. Jedynym <laughs> zadaniem, jakie jest ważne, żeby wyeliminować tutaj, <laughs> trener zawsze musi uważać, co mu wpadnie na twarz. Jedynym zadaniem, które, słuchajcie, musicie tutaj wyeliminować, to ja muszę nauczyć Bartka, żeby on nie ścinał szybko tutaj do drążka, tak? Czyli on musi sobie pozwolić wyjść trochę po skosie i żeby ten cały łuk włożył go tam, a nie żeby chciał właśnie się wyżygać za burtę, bo jego barki niestety będą na tym cierpieć.
I też nie schodzić tak przez triceps, nie? Cyk, tylko...
Dokładnie tak. Czyli delikatnie jak jestem na drążku, ja się muszę wypuścić i idę. Zatrzymuję się na przedniej taśmie, kontruję, hop, idę po skosie. Jak już jestem nad drążkiem, to po prostu nad nim się znajduję i wkładam całe ciało, a nie dociskam, nie przyciągam go w taki dziwny sposób, tylko pozwalam, żeby pęd mi tutaj na to pomógł. Nie jest to proste i jest to ruch globalny, tak? Czyli jest to pełen ruch, ale w momencie, kiedy chcemy zoptymalizować łańcuch, zoptymalizować gościa, szczególnie pod sport, musimy przejść przez kilka etapów. Musimy sobie rozłożyć ten łańcuch na części pierwsze, załatać tutaj dziury przez ćwiczenia akcesoryjne dla Bartka, a potem od razu w tym globalnym łańcuchu nauczyć go tego ruchu. I to musi być łańcuch, w którym on potrafi jakby wykonywać. Ja panią Grażynę nie zaproszę tutaj od razu na drążek na muscle upa, ale mogę ją nauczyć pewnych ruchów najpierw, jeżeli by chciała kiedyś zrobić muscle upa, na kółeczkach. Natomiast pamiętajcie, że cała ta praca jest istotna też pod kątem wielu innych sportów. My tutaj omówiliśmy tylko przedni, tylny łańcuch, jak nas powinien wspomagać w ruchu specjalistycznym, ale tych łańcuchów jest naprawdę wiele, ponieważ jakby mamy przód, tył, ale my poruszamy się wielopłaszczyznowo. Więc tak naprawdę, jeżeli masz siatkarza, który musi wyskoczyć i zaserwować, on raz, że ma kontrolę na przednim łańcuchu, ale jeszcze współpracuje z nim i łańcuch jakikolwiek inny spiralny i potem przez tą integrację łańcuchów i wspólną pracę zachodzi pełen eksplozywny ruch strzału. I teraz ważne jest, żebyś nauczył się, jak pracować na tych łańcuchach, jak je mniej więcej diagnozować, gdzie są poszczególne dziury, jak je integrować ze sobą. I w takim wypadku my Cię zapraszamy do nas na kurs Optymalizacja ruchu w sporcie i rehabilitacji. Tam właśnie omawiamy takie przypadki pod kluczowe sporty, takie jak piłka nożna, sztuki walki, siatkówka, koszykówka, tenis, bieganie, pływanie. To są sporty, czy też gimnastyka. To omawiamy, jak optymalizować te rzeczy, a ponadto omawiamy też, jak przyspieszyć rehabilitację i powrót do zdrowia, pracując także na tych łańcuchach, które pan Janusz, pani Grażynka potrzebuje do powrotu do zdrowia w jej konkretnym środowisku. Dlatego, jeżeli interesuje Cię ten temat i podoba Ci się taka metodyka, która po pierwsze przyspiesza i jest efektywna w terapii i w sporcie, koniecznie wbijaj. Optymalizacja ruchu w sporcie i rehabilitacji Move Therapy. Także akademia.movetherapy.pl. Witam Cię bardzo serdecznie i subskrybuj, lajkuj i widzimy się w kolejnych materiałach.